6 października z wiernymi pożegnał się ksiądz Mirosław Kaczmarczyk, dziekan dekanatu chęcińskiego, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Chęcinach. Podczas uroczystej Eucharystii podziękowano księdzu Mirosławowi za 14 lat pracy duszpasterskiej w Chęcinach. Zgodnie z decyzją biskupa ksiądz dziekan Mirosław Kaczmarczyk obejmie teraz probostwo w bazylice w Miechowie. W niezwykle podniosłej atmosferze w asyście druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej w Chęcinach odbyła się uroczysta msza święta, podczas której dziękowano za 14-letnią służbę w chęcińskiej parafii proboszcza Mirosława Kaczmarczyka. O dotychczasowym życiu kapłańskim, wielkim zaangażowaniu w budowanie jedności Kościoła i dążeniu do ciągłego doskonalenia mówił w wygłoszonej homilii ksiądz dr Grzegorz Kaliszewski, rektor Seminarium Duchownego w Kielcach.
Osobiście cieszę się, że ksiądz dziekan, ksiądz kanonik Mirosław Kaczmarczyk został dostrzeżony przez księdza biskupa ordynariusza profesora Kazimierza Ryczana i został mianowany do parafii w Miechowie. Myślę, że jest to wyraz dostrzeżenia tego wszelkiego dobra, tego zaangażowania, tej miłości wypływającej z serca, którą ksiądz kanonik, ksiądz dziekan Mirosław pozostawił tu w Chęcinach.
Po zakończonej mszy świętej życzenia w imieniu mieszkańców i samorządu lokalnego złożył burmistrz gminy miasta Chęciny Robert Jaworski wraz z małżonką. Dziękował za 14 lat ofiarnej pracy na rzecz chęcińskiej parafii. Jak podkreślał, karty historii gminy Chęciny na zawsze będą pamiętać o wszystkich działaniach księdza Mirosława.
Myślę, że można tu krótko odpowiedzieć. To była współpraca na najwyższym poziomie, współpraca, jakiej można życzyć innym samorządowcom, innym proboszczom, aby właśnie te relacje między proboszczem a przedstawicielem samorządu terytorialnego mogły tak wzorowo się układać we wszystkich obszarach, o czym wyraziłem opinię już podczas mszy.
Natomiast myślę, że to jest wzór godny naśladowania, człowiek z najwyższej półki, człowiek, któremu wiele zawdzięcza zarówno parafia, jak i miasto, gmina Chęciny i myślę, że człowiek, który zapisał się na pewno na kartach złotymi głoskami, kartach historii tego miasta, tej historycznej gminy.
Zgodnie z decyzją biskupa ksiądz dziekan Mirosław Kaczmarczyk obejmie teraz probostwo w bazylice w Miechowie. Jak sam przyznał, pożegnanie się z wiernymi w Chęcinach było dla niego wzruszającym momentem.
No dzisiaj uroczyste zakończenie pracy duszpasterskiej w tej parafii. Oczywiście nie przestaję mieć łączności z parafianami, ponieważ 14 lat tutaj pracy w parafii Chęciny na pewno zostaje w moim sercu i będę się starał tutaj jak najczęściej przy okazji różnych uroczystości i religijnych, i patriotycznych, na tyle, na ile czas pozwoli, żeby tutaj być. Natomiast 14 lat to szmat czasu, gdzie bardzo sobie cenię tę wspólnotę, do której zostałem tutaj posłany, bo dzięki tej obecności, podjęciu współpracy udało nam się i w dziedzinie duszpasterskiej, jak również gospodarczej tutaj wiele dokonać. Oczywiście ksiądz nigdy nie mógłby dokonać tego sam. Zawsze dzieje się to we współpracy z parafianami i tutaj jestem bardzo wdzięczny i dzieciom, i młodzieży, i wszystkim dorosłym. Jak mówił błogosławiony Jan Paweł II, skarbem Kościoła są zawsze ludzie chorzy, cierpiący. Do nich też staraliśmy się zawsze docierać, aby na miarę możliwości oni mogli tutaj być w tej świątyni, ponieważ te modlitwy przyczyniają się do tego, że można realizować tutaj te wszystkie przedsięwzięcia, które mogliśmy realizować w tym okresie 14 lat we współpracy również z samorządem miasta i gminy Chęciny, z panem burmistrzem, do którego z wielką atencją kieruję słowa wdzięczności za te 14 lat, któremu bardzo dziękuję za przyjaźń, za współpracę, za życzliwość, za wszelkie podpowiedzi, które owocowały właśnie tym, co dzisiaj gołym okiem widzimy tutaj i przy parafii, i przy kościele, i w kościele wewnątrz, i w relacjach z ludźmi. Ta obecność dzisiejsza, bardzo liczna, dzieci, młodzieży, dorosłych, ich wspólna modlitwa, ich wdzięczność, wypowiadane życzliwe słowa, świadczą o tym, że ta współpraca była piękna, owocna, za co jestem bardzo wdzięczny.
Jak podkreślali wierni, księdza Mirosława Kaczmarczyka będą pamiętać jako człowieka, który zmienił oblicze chęcińskiej parafii, umacniając przy tym wiarę parafian.
Ksiądz Mirosław był wspaniałym człowiekiem, dobrym.
Nam dał się poznać jako człowiek, który łączy, nie dzieli. Zawsze szukał zgody, porozumienia. Każda rozmowa zaczynała się uśmiechem jego i kończyła uśmiechem już wszystkich, bo wszyscy przekonywaliśmy się, że rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Dał się poznać jako wspaniały gospodarz i nie człowiek jednej akcji, ale ksiądz, który myśli o wszystkich i o dobru wszystkich. I to wszystko dobro, które się zdarzyło, zadziało w naszej parafii, nie było dziełem przypadku, różnych czy powiązań, czy koneksji, jak to nieraz w tych czasach można by się domyślać, ale to było dzieło właśnie jego inicjatywa, ciężkiej pracy, nie jednego roku, ale właśnie 14 lat. Dlatego takie efekty właśnie są.
Na zakończenie Eucharystii do księdza dziekana Mirosława Kaczmarczyka ustawiła się długa kolejka z podziękowaniami i życzeniami wielu łask Bożych potrzebnych do sprawowania powierzonej nowej funkcji.
Abyśmy tę wiarę mogli mężnie wyznawać, bronić jej i według niej żyć.
Pan z wami. Niech Bóg Ojciec udzieli wam swojego błogosławieństwa. Niech Chrystus, Syn Boży, da wam zdrowie ciała i duszy. Duch Święty niech zawsze oświeca wasze serca i zawsze was prowadzi. Was wszystkich tutaj zgromadzonych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.